Witam Was serdecznie ze stacji, która odegrała taką kluczową rolę dla kompleksu Briese. Mianowicie dworzec główny w Wałbrzychu. Słuchajcie, dzisiejsza noc pokazała mi na nowo wiele, wiele miejsc, które wydawało mi się, że znam. Okazało się jednak, że do tej pory gdzieś po omacku po prostu sobie krążyłem i znowuż brak mi słów, jak to ubrać ładnie w słowa. Słuchajcie, nastąpiła po raz kolejny korekta mojej wiedzy. Człowiek, który mnie dzisiaj oprowadzał, słuchajcie, zjadł, można powiedzieć, zęby tu za moimi plecami w tych kazamatach, które tu się znajdują. Pod naszymi stopami znajdują się dwa chodniki prowadzące w kierunku ulicy Kolejowej. I tu Tom, pozdrowienia dla Ciebie, pozdrowienia dla Toma. Twoje miejsce pewnie rozpoznajesz. Słuchajcie, też jest wejście do schronu przeciwlotniczego. I teraz znowuż taka dziwna sytuacja, taka zmowa milczenia. Słuchajcie, na temat tych podziemi, które tu się znajdują. Jest kilkanaście tutaj fundacji, jest tu kilka grup, które się tym zajmują, które praktycznie trzymają na tę łapę i nie można z nimi się w żadnej mierze, słuchajcie, dogadać, jeżeli chodzi o czasy II wojny światowej. Nie przypuszczam, słuchajcie, że jest to jakaś zmowa, bo inaczej ja tego nazwać po prostu nie mogę. Jeżeli tu pracowało w latach od 1962 roku do 1995 roku przez kopalnię Wałbrzych, przez ten dworzec przewinęło się prawie 100 tysięcy ludzi, słuchajcie, no to nie ma możliwości, żeby nie znać historii tych terenów już powojennych. A jeżeli chodzi o taki okres wojenny, jeżeli chodzi o lata 39-45, słuchajcie, masa ludzi tutaj przeżyła. Tych terenów, tego miejsca, gdzie ja tutaj się znajduję, słuchajcie, nie ewakuowano. Niemcy, którzy tu zamieszkiwali, oni całą wojnę tu pracowali, po II wojnie światowej oni normalnie tu zostali. I teraz taki, znowuż taki smaczek, taki, nie wiem jak to nazwać, taki nowy wątek właśnie dowodów. No dowodów wiadomo, każdy żąda, jednak nikt nie jest w stanie, szczególnie ja, tych dowodów dostarczyć. Jednak są to świadectwa. Dzisiaj ktoś mnie po prostu oświecił i użył słowa, Darek mówi, ty nie dostarczasz dowodów, ale świadectwa tego, co tu się działo. No i taka, słuchajcie, forma mi się bardzo podoba. Jednak lata 41, 42, w zasadzie już 1940, słuchajcie, z tego miejsca odchodzą duże transporty kolejowe, nie tylko właśnie ze sprzętem i materiałem, ale i ludźmi, więźniami, którzy są przewożeni do miejscowości Jedlina Zdrój dzisiejsza i Głuszyca dzisiejsza. W tamtych czasach Bad Charlottenbrunn i Wistes-Gersdorf. Jednak Żadnych dokumentów pisanych po stronie polskiej nie ma. Teraz się okazuje, że Niemcy dysponują potężnym archiwum, które jest dostępne dla byłych mieszkańców, którzy starają się o renty, to znaczy o emerytury. I teraz znowuż kolejne pytanie, komu na tym tak bardzo zależy, żeby ta prawda nie wyszła? No ktoś mi powiedział, że właśnie ta wieczysta dzierżawa tych terenów kończy się po 99 latach, że niby te tereny wrócą do macierzy, czyli do Niemiec. I to jest znowuż kolejne słowo, które wywoła dosyć dużą burzę. Jednak to, co dzisiaj mnie zaskoczyło, właśnie stara parowozownia. Historia, które tu usłyszałem. No i słuchajcie, taki znowuż kolejny wątek związany z górą Chełmiec, tam za moimi plecami, że niby stąd było połączenie, słuchajcie, z podziemiami góry Chełmiec. No nie chce mi się w to za bardzo wierzyć, ale po właśnie przejściu dzisiaj kilku takich, można powiedzieć, miejsc, gdzie cały czas idzie się niżej, niżej, niżej i niżej i w pewnym momencie, słuchajcie, dochodzi się upadówką do chodników poziomych, które już poziom mają tam minus chyba 250, no oczywiście ja do nich nie doszedłem. Nie byliśmy na takim poziomie, my byliśmy raptem może 150, może 200 metrów pod ziemią. Słuchajcie, i co się okazuje, że od tego miejsca jest masa chodników zabetonowanych. Teraz po wojnie, znaczy po wojnie, teraz w XXI wieku ktoś zadaje sobie trud, żeby te chodniki betonować. No wiadomo, względy bezpieczeństwa nie wolno tam się dostać. Jednak znowuż będę tu cały czas wracał do tego, że ktoś tego pilnuje, komuś usilnie na tym zależy, żeby po prostu ta historia nie ujrzała światła dziennego. Dlaczego? Jest to z jednej strony bardzo niewygodne, a z drugiej strony, słuchajcie, trzeba byłoby znowuż tę historię tych terenów pisać na nowo i jeszcze te dwie strony mają swoją trzecią stronę. Jeżeli faktycznie doszłoby do tego, że oni tu wrócą, że oni kiedyś przyjdą na te tereny, nie chcieliby mieć nowej historii, tylko tą swoją, którą tu zostawili 80 lat temu. I teraz, czy te wątki są prawdopodobne? No, przypuszczam, że tak. Czy teraz ten spór między tak zwanymi odkrywcami jest jakiś na miejscu? Przypuszczam, że zawsze tak było, jest i będzie, że tam, gdzie będzie dwóch, zawsze będą trzy odrębne zdania. Jeżeli każdy będzie miał swoje zdanie, to zawsze wyodrębni się i trzecia strona, która będzie miała odrębne zdanie. Jednak to, co działo się tutaj od 1939 do 1945 roku, słuchajcie, potwierdza te wszystkie moje brednie i badania dotyczące właśnie kompleksu Riese. Miejscowa ludność doskonale orientowała się w tym, co się dzieje. Miejscowi ludzie doskonale znali historię właśnie tej podziemi, wiedzieli o tym, że przyjeżdżają tu więźniowie, że materiały są kierowane w góry, że są drążone kompleksy. Tylko że dla nich ludzie w pasiakach czy więźniowie to byli więźniowie, to byli podludzie.
Oni nie zwracali na to uwagi. Słuchajcie, wyobraźcie sobie teraz człowieka, na pewno widzieliście nieraz takiego Józka bakterię, który gdzieś tam się kręci po waszym osiedlu. Więźniowie po prostu byli w podobnym stanie, byli brudni i śmierdzący. I ludzie normalni, którzy byli na zewnątrz drutów, z obrzydzeniem reagowali na takie osoby. Znam relacje osób, którzy po prostu uciekali ze względu na smród od więźniów, którzy przychodzili na miejsce pracy. I się okazało, że były wyodrębnione komanda ludzi, którzy pracowali, więźniowie, którzy pracowali na potrzeby ludności cywilnej, którzy znajdowali się, wychodzili do pracy na terenie miast, byli inaczej traktowani. A ci, którzy wychodzili na zatracenie do pracy niewolniczej, gdzieś właśnie w górach, nikt o nich nie dbał. Zero higieny, zero opieki medycznej, zero żywności. I teraz w linii prostej, za moimi plecami, znajdowała się bocznica przeładunkowa. Jest to teraz po prostu hipotetyczne, na której właśnie odbywał się wyładunek więźniów, bo materiały przeładowywano tu na tych bocznicach, a więźniów wyładowywano na końcu praktycznie, jak tam te wagony się kończą, o. Tam wyładowywano więźniów i później pieszo, za moimi plecami jest droga, prowadzono ich w kierunku Wołowca. Przechodzili górą, bądź część zostawała przy drążeniu kamieniołomu, wydobywaniu melafiru, który znajduje się przy wejściu do tunelu. Inni więźniowie byli kierowani gdzieś w góry w kierunku Czech. Być może, że chodzi o tą górę, że tam właśnie drążono kolejny chodnik, miała tam się znajdować jakaś kolejna kopalnia. Jednak więźniowie, którzy przechodzili, słuchajcie, Wołowiec, przechodzili na stronę dzisiejszej Jedliny Zdrój. W tamtych czasach była to Glinica, późniejsza, powojenna Glinica. Słuchajcie, i tam był obóz, dosyć duży. Po tym obozie nie pozostały żadne fragmenty, jednak opowieści znowuż mieszkańców mówią, że tam stało mnóstwo baraków. Niektórzy mówią 30, niektórzy 40, a niektórzy mówią, że 50. Jedyne słowo pisane na ten temat to jest ewakuacja w 1945 roku więźniów Osówki, znaczy Osówki, więźniów, no można powiedzieć Sierpnicy i Kolc, którzy przyszli do miejscowości Glinica i tu ich droga się kończy. Mieli stąd być wysyłani do Czech i dalej w głąb III Rzeszy. Jednak masa tych więźniów gdzieś pozostała. I znowuż historia, że tych ludzi wprowadzono gdzieś do tuneli Wołowca, pod Wołowcem i ci ludzie już nigdy nie wyszli z drugiej strony. Później ewakuacja właśnie tutaj Wałbrzycha, zdobywanie Wałbrzycha. Bardzo dziwna historia. I znowuż opowieści mówiące o wielkiej ewakuacji Wałbrzycha. No z tego, co mi dzisiaj opowiadali, to co słyszałem od dziecka, nigdy nie było wielkiej ucieczki mieszkańców Wałbrzycha. Także korekta, znowuż jeszcze raz korekta tych opowieści. Jednak mnie najbardziej interesuje to, co działo się pod Wołowcem. Pokazywałem wam już niejednokrotnie wnętrze tunelu, niejednokrotnie pokazywałem wam teren wokół. Pokazywałem wam w zeszłym roku właśnie kamieniołomy, które tam zostały wydrążone i teraz znowuż opowieść, że na szczycie Wołowca, tam gdzie znajduje się otwór ten wentylacyjny z tunelu, miało się znajdować wielka antena, która jeszcze stała do 1947 roku. Jednak znowuż nie ma nic słowem pisanym, nie ma dowodów, ale są świadectwa. I ktoś powie, no dobrze, jeżeli są świadectwa, to pokaż jakie świadectwo. No to cały czas wam daję te świadectwa, właśnie są to opowieści ludzi. Jednak takie świadectwo jest bardzo łatwo podważyć. No ktoś się nachlał, ktoś się opił, ktoś się nasłuchał jakiejś tam opowieści, a ty te farmazony przetwarzasz i puszczasz dalej. Słuchajcie, kiedyś historia wielu narodów opierała się tylko na słowie mówionym. Wiele jest do dzisiaj kultur, które i tylko i wyłącznie bazują na słowie mówionym. Także właśnie ten przekaz, te słowo mówione jest bardzo silne, ma swoją moc i ma swój taki charakter, którego w żaden sposób nie da się podrobić. Za chwileczkę jadę do Jeleniej Góry, słuchajcie. I tam znowu spotkam się z osobami, które wprowadzą mnie w zasadzie znowuż w świat podziemny Jeleniej Góry. Kowary prawdopodobnie dzisiaj też. No i zobaczymy, no chyba wieczorem wrócę do Głuszycy, ale nie jestem tego jeszcze pewny. Być może że w Cieplicach zabawię chwilę. Jednak chciałbym wam jeszcze tak odnieść się do tego ostatniego filmu, który nakręciłem o Jasenovac. O tym obozie koncentracyjnym, który mieścił się w Jugosławii. Słuchajcie, takich miejsc jak ten obóz na terenie Europy było kilkanaście. Także chciałbym, żebyście się zainteresowali właśnie tą historią, słuchajcie, miejsc zagłady, które miały miejsce na Bałkanach, które znajdowały się w Rumunii, na Węgrzech, te, które znajdowały się w tak zwanej Besarabii. No, też jest taki wątek. No i to, co działo się na terenie Austrii, słuchajcie, i Szwajcarii. Jak sobie troszeczkę zagłębicie się, tej literatury jest bardzo dużo. Jeżeli zagłębicie się w tematykę wojny na Pacyfiku, to, co wyrabiali Japończycy z Amerykanami i to, co Amerykanie wyrabiali z Japończykami. Słynna komórka 531, słynne eksperymenty Japończyków na podbitych narodach. Ich eksperymenty medyczne, pseudomedyczne, słuchajcie, są porównywalne, a może nawet bardziej zbrodnicze niż eksperymenty niemieckie. Także słuchajcie, w czasie II wojny światowej ten Przemysł zbrodniczy nie rozwijał się tylko właśnie na terenie III Rzeszy. To działo się na terenie całego świata. I niezależnie, słuchajcie, od szerokości geograficznej powstawały właśnie takie kompleksy zagłady, w których masowo ginęli ludzie. I teraz zwróćcie też uwagę na zbrodnie popełniane właśnie w Saigonie. Jak Japonia podbiła cały wschód i co się działo w Singapurze, w Saigonie, jak traktowali w zasadzie już później ludzi na podbitych terenach, no i Okinawa. To też Wam polecam, żebyście się zainteresowali. Ktoś mi powiedział, że mój kanał ścieka grozą, śmiercią i paniką. No ale słuchajcie, ja przekazuję tylko to, co było i jeżeli świat tak wygląda, no to przekazuję po prostu ten przekaz, ale z drugiej strony tak samo świat wygląda kolorowo, bajkowo i pięknie. Tylko niestety my jako ludzie tą stronę bajkową niszczymy. Cały czas ją degradujemy, cały czas no jest to już przykre i smutne to, co właśnie ja powtarzam, że od zarania dziejów cały czas my jako ludzie dążymy ku zagładzie, ku samozagładzie. I teraz właśnie słyszałem taki, no nie wiem nawet jak to komunikat czy nie komunikat, w Stanach Zjednoczonych się znowuż podnoszą głosy, że ktoś z rządu amerykańskiego ma ogłosić obecność obcych wśród nas. I teraz ta sytuacja, która istnieje na świecie, czy idealnie by do tego się nie nadawała, czy na przykład duże wojny, duże jakieś takie pożogi światowe temu nie służyły? Nie wiem. To jest może jedna z teorii spiskowych, ale zawsze w takiej teorii spiskowej jakieś ziarno prawdy się znajduje. I teraz właśnie ten wątek tego, co teraz się dzieje. Słuchajcie, żyję całkowicie bez telewizji. No, znajomi mnie tam informują o tym, co się dzieje, że znowuż jakaś tam gigantyczna fala, słuchajcie, zachorowań i no, strach i totalna panika. Ja po prostu nie wiem, że to nie jest ucieczka, ale znam takie sytuacje z literatury, znam takie sytuacje z opowieści, jak moi rodzice opowiadali o podobnej panice, jak opowiadali dorośli, gdy byliśmy dziećmi, słuchajcie, taka panika istniała w 1939 roku, strach i taka dezorganizacja i każdy, kto chodził po ulicach, każdy, kto siedział w mieszkaniu, mówił o wojnie. I zwróćcie uwagę, co teraz się dzieje. W zasadzie z kim się teraz nie spotkam, z kim nie rozmawiam, wszyscy mówią o wojnie, że nie, inaczej, czy wybuchnie, to już nie jest to takie pytanie, czy wybuchnie, tylko zadają pytanie, kiedy. No te wszystkie teorie spiskowe dotyczące końca świata, te wszystkie teorie mówiące o wielkiej hekatombie i wielkiej zagładzie. No i to słuchajcie, ta historia się powtarza. To nie są słowa wymyślone dzisiaj, wczoraj, tylko lata 30., lata 40., lata 50., 60., 70. Każdy kolejny rocznik, który przychodził na świat w momencie, kiedy już młody człowiek uzyskuje jakąś tam świadomość, kiedy już wchodzi w dorosłe życie, cały czas słyszy o wojnach. Cały czas słyszy o wojnie. Mnie też ten temat już powoli zaczyna, słuchajcie, męczyć. Ale no niestety, gdzie się nie obrócę, w którą stronę nie pójdę, Na jaki grunt, słuchajcie, nie nastąpię w badaniu, właśnie w badaniu, wielkie słowa, w szukaniu, słuchajcie, tajemnic II wojny światowej, cały czas po prostu jest słowo wojna, wojna, zagłada i depopulacja. I teraz tak, czy my jesteśmy skazani? Czy ten mój konik, ten moje przekleństwo, właśnie kompleks Riese, był jednym z takich elementów? Oczywiście, że tak. To był ośrodek eksterminacji ludzi, którzy tam pracowali. Była to niewolnicza praca, ludzie ginęli z chorób, wycieńczenia i tortur. Ktoś mi powiedział, że co to za obóz pracy, co to za obóz koncentracyjny, gdzie nie było krematoriów, gdzie nie było komór gazowych. Słuchajcie, nie trzeba było człowieka zabić, nie trzeba było do tego posiadać komory gazowej. Zajmowali się tym ludzie funkcyjni. Zajmował się tym głód, choroby i wycieńczenie. I każdy człowiek, który przymusowo został zmuszony, zniewolony i przymuszony do pracy, słuchajcie, jest ofiarą Niemców, którą złożyli na rzecz swojej potęgi. I znowuż spory o dokumenty, o zdjęcia, znów spory, słuchajcie, o jakieś detale, a w tych wszystkich sporach człowiek i jego cierpienie schodzi na dalszy plan. Zwróćcie uwagę, teraz mamy taki przykład, sami go doświadczacie codziennie. Już ludzie uodparniają się na śmierć, która praktycznie wypływa z ekranów, z monitorów, telewizorów i komputerów każdego dnia. Ludzie są już tym zmęczeni. I powiem wam tak, że człowiek w pewnym momencie zaczyna obojętnieć na wiele rzeczy. Teraz czytałem Studium Zbrodni, taka książka z 1947 roku. Właśnie to jest mała taka broszura, można ją znaleźć w internecie. Ona kosztuje, słuchajcie, 5-6 zł. Maksymalnie dychę za nią można dać i żebyście nie dali się po prostu teraz tutaj gdzieś tam wmanewrować w jakieś większe kwoty. To był gigantyczny nakład, słuchajcie, od 47 do 49 roku. One były dołączane do zeszytów oświęcimskich, a później Trybuna Ludu jako taki, no nie wiem jak to, jako dodatek do gazety to był. Właśnie tam skupiali się na osobach, oprawcach i tam było studium takie jakby psychologiczne, słuchajcie, oprawców, kapów i ludzi, którzy przyłączali się do zbrodniarzy niemieckich, jak zwykli obywatele, jak zwykli ludzie stawali się zbrodniarzami, a później, po dokonanej zbrodni, po 1945 roku, oni, słuchajcie, tak jakby ktoś wymazał ich pamięć, oni w zasadzie włączali się do normalnej odbudowy kraju i nie czuli się winni, nie czuli się w jakiś sposób odpowiedzialni za zbrodnie, których dokonali. I teraz jak do tego podchodzić? Jak to przełożyć na dzisiejsze czasy? Jak dzisiaj to interpretować? Nie wiem. Każdy z Was ma wolną rękę i każdy z Was może w sposób taki swój dowolny to interpretować. No cześć, witam, witam.
Nie mam zielonego pojęcia, nawet nie wiem, że jest chory.
No, ostatni filmik ma.
No nie wiem, nie widziałem.
Chory jest, walczy z tym, tam hejtowali go, kurwa, skurwysyny.
No.
No, do Andrzeja dzwoniłem z Głuszycy, nie?
No, no, no.
Do znaków, nie? Mówię, że gadałem z Andrzejem, że Kazek chory, on mówi, że wie, nie?
No nie wiem, co ja dopiero do cywilizacji wracam dzisiaj.
No wiem, ja tam parę takich kawałków swoich obejrzałem, nie mam cię subskrypcji. A Andrzej ze mną wywiad tu robił na obrotnicy, nie?
No to pomachaj do wszystkich.
No. Witam, pozdrawiam wszystkich.
<laughs> Pozdrów panu. Nie wiem, słuchaj, ja jestem teraz całkowicie odizolowany od tego, co się dzieje, także... No.
Ja oglądałem to zakończenie twoje, strasznie przykro, strasznie przykro.
No ale już są nowe filmy.
No wiem to, oglądałem też, ale kurde, to co ludzie odpieprzają, te
No. No ale no co widzisz, no skoro tak mówisz teraz, że Łukasza zaatakowali, no to sam masz przykład, jacy są ludzie.
tyle lat, te...
Najpierw po palcu do dupy wchodzą, a potem hejt i skopanie.
Tak.
No to jest właśnie to, o czym ja cały czas mówię, nie?
A u ciebie jak? Groźby, nie groźby, tutaj no ludzie są chorzy.
Słuchaj, ja już się do tego przyzwyczaiłem jak do owsików.
No.
<laughs> Dobra, na razie trzymaj.
Ale wiesz co, to wraca jak niechciany weksel, wiesz?
No dokładnie tak.
Stop, później znowu i tak w kółko, kurde, leci.
A słuchaj, co dzisiaj robisz po południu?
Ja jestem tutaj na kotłowni do 13:30, 14, bo ja tu na kotłowni.
No, no, no. I słuchaj, ja będę wracał z Jeleniej gdzieś 19:30.
Oj, to ja już będę dawno spał.
A, no to.
A kiedy będziesz w Wałbrzychu znowu?
No nie wiem, dzisiaj wracam, chyba dzisiaj wracam 19:30, albo jutro, albo pojutrze, nie wiem. Zresztą jakbyś chciał mnie złapać, to dzwoń do Andrzeja.
Dobra, dobra, dobra.
No to jeszcze raz, pozdrów wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich!
<laughs> No, no to na razie. No słuchajcie, będę kończył teraz, no takie... No bo takie właśnie przypadki się, słuchajcie, zdarzają, że no to jest takie fajne. Gdzieś idę, ktoś jest, ktoś się wita, słuchajcie, i no i tak właśnie to wygląda. Także optymizm, słuchajcie, jak najwięcej optymizmu. No i co mogę wam życzyć? Optymizmu. Także słuchajcie, takim wątkiem właśnie optymistycznym teraz, bo mi przerwano brutalnie, no znaczy nawet nie tyle brutalnie. Na pewno będą kolejne filmiki i wracając właśnie do tej, słuchajcie, przemocy jeszcze, która się dzieje, no przemoc słowna, to co dzieje się właśnie w internecie, no ja tego doświadczam, słyszeliście, inni też tego doświadczają, także no co my możemy? Po prostu przyzwyczaić się do tego, jak powiedziałem, do owsików, normalnie żyć, funkcjonować i cały czas do przodu.